Nie miałem pojęcia, że Skolim ma tyle talentów. Jeśli chcesz poznać jego historię, zostaw subskrypcję, łapkę w górę, udostępnij i zostaw komentarz. Skolim to przypnę ci serduszko. Dzieciństwo i marzenia. Gwiazda rodzi się w Szczecinie. W sercu tego malowniczego miasta marzenia zaczynają się od najmłodszych lat. Konrad Skolimowski, znany jako Skolim, to prawdziwie wszechstronny artysta. Jego podróż artystyczna rozpoczęła się od skromnych początków. Urodził się w Szczecinie, tętniącym życiem mieście, które rozpaliło w nim pasję do sztuki. To miasto, pełne historii i kultury, stało się jego inspiracją. Już jako młody chłopak Skolim czuł pociąg do sceny. Uwielbiał występować. Każdy występ był dla niego nową przygodą. Rodzina Skolima pielęgnowała jego talenty i wspierała jego artystycznego ducha. Ich wsparcie było nieocenione w jego rozwoju. Swoje umiejętności doskonalił w szkolnych przedstawieniach i lokalnych występach. Każda rola była krokiem naprzód w jego artystycznej podróży. Te wczesne doświadczenia zrodziły w nim pragnienie kariery w branży rozrywkowej. Marzył o wielkich scenach i światłach reflektorów, które miały stać się jego codziennością.
Światła, kamera, akcja. Skolim podbija ekrany. Jego obecność na planie filmowym jest niezapomniana. Kariera aktorska Skolima nabrała tempa dzięki telewizji. Jego talent szybko został dostrzeżony przez reżyserów. Otrzymał role, które pokazały jego talent i charyzmę. Każda rola była wyjątkowa i zapadała w pamięć. Jego kreacje aktorskie rezonowały z publicznością. Widzowie byli zachwyceni jego występami. Szybko stał się rozpoznawalną twarzą w polskiej telewizji. Jego popularność rosła z każdym dniem. Jego poświęcenie dla sztuki było widoczne. Skolim zawsze dążył do perfekcji w każdej roli. Skolim angażował się w każdą rolę, nadając swoim postaciom głębię i autentyczność. Jego zaangażowanie było inspirujące. Jego ciężka praca opłaciła się, stając się rozchwytywanym aktorem w Polsce. Skolim zdobył wiele nagród i uznanie krytyków. Król disco podbijając scenę muzyczną. Skolim, nigdy nie ograniczający się do jednego gatunku, odkrywał nowe artystyczne ścieżki, zawsze poszukując świeżych inspiracji i dźwięków. Jego miłość do muzyki zaprowadziła go do świata disco polo, gdzie mógł w pełni wyrazić swoją kreatywność. Ten popularny polski gatunek stał się jego muzycznym placem zabaw, dając mu nieograniczone możliwości twórcze. Jego hity disco polo podbiły Polskę, zdobywając serca fanów w każdym zakątku kraju. Piosenki takie jak Wyśmienicie stały się natychmiastowymi klasykami, które wszyscy śpiewają.
Muzyka Skolima przyniosła radość milionom, łącząc ludzi poprzez wspólne doświadczenia muzyczne. Jego energetyczne występy wypełniały parkiety w całym kraju, tworząc niezapomniane chwile. Udowodnił, że potrafi osiągnąć sukces w różnych dziedzinach sztuki, zdobywając uznanie zarówno krytyków, jak i fanów. Wejście na ring, niespodziewany zwrot w stronę freak fightów. W zaskakującym zwrocie akcji Skolim wszedł do świata sportu, podejmując wyzwanie freak fightów, czyli walk z nietypowymi zasadami i przeciwnikami. Poświęcenie Skolima treningom było imponujące. Przesuwał swoje fizyczne granice, prezentując swoją sprawność fizyczną. Jego udział w freak fightach pokazał jego odwagę i brak strachu przed wychodzeniem poza strefę komfortu. Poza światłami reflektorów życie prywatne i rodzina. Z dala od kamer i sceny Skolim jest oddanym rodzinie człowiekiem. Ceni sobie prywatność i czas spędzony z bliskimi. Życie prywatne Skolima naznaczone jest skromnością i wdzięcznością. Pomimo sukcesu twardo stąpa po ziemi. Jego historia to dowód na siłę ciężkiej pracy i wytrwałości. Dziedzictwo wszechstronności, inspirując nowe pokolenie. Historia Skolima jest inspirująca. Uosabia ducha dążenia do swoich pasji. Jego podróż przez aktorstwo, muzykę i sport jest niezwykła. Skolim uczy nas podejmowania nowych wyzwań i pokazuje, że sukces przychodzi dzięki poświęceniu i ciężkiej pracy. Jego wszechstronność to dowód na siłę ludzkiego potencjału. Dziedzictwo Skolima będzie inspirować kolejne pokolenia.